Witajcie, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, ile zarobiłem na reklamach od początku, od załączenia. Tu porównanie jest ostatnie dwadzieścia osiem dni. W ciągu tego miałem wyświetleń piętnaście tysięcy osiemset, czas oglądania czterysta cztery minut, czterysta cztery godziny, subskrypcji przybyło czterdzieści cztery, no i w tym zarobki czterdzieści dwa przecinek czterdzieści pięć złotego. Czy to dużo, czy to mało, to sami sobie ocencie. Na tyle wyświetleń, na tyle godzin. Fakt, dużo filmów może nie wrzucałem w tym miesiącu, ale bujnęły się stare. Parę przykładów wam zaraz pokażę. Tutaj mamy przychody, jak się kształtowały. R P M jakieś dwa przecinek osiemdziesiąt jeden złotego, C M P M według odtworzeń czternaście sześćdziesiąt dziewięć. Najlepiej zarabiające filmy tutaj wyszło: niwelacja luzu na zwrotnicy trzy przecinek osiemdziesiąt trzy, ściany działowe, część pierwsza trzy przecinek dwadzieścia jeden złotego, jak zdjąć felgę z opony dwa przecinek siedemdziesiąt dziewięć złotego, drifting po polu dwa przecinek dwadzieścia jeden i konkursowy dwa przecinek zero sześć złotego. Teraz porównamy sobie zwrotnicę, przejrzymy jej statystyki. Od opublikowania ten film uzyskał dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden wyświetleń dokładnie. Czas oglądania tysiąc sto godzin, y, sto dziesięć godzin, szesnaście subskrypcji złapał i trzy osiemdziesiąt trzy złotego. Teraz przeskoczymy na dwadzieścia osiem dni, czyli przez dwadzieścia osiem dni miał wyświetleń sześćset osiemdziesiąt sześć, czas oglądania dwadzieścia dwie godziny, subskrypcje dwie, no i zarobił trzy osiemdziesiąt trzy. Jak widać, słupek. Przychody z tego filmu R P M pięć przecinek pięćdziesiąt osiem, C P M osiemnaście trzydzieści jeden. Miał tu kilka wybić. Typy reklam, jakie były zastosowane: bumper reklamowy, aukcje, reklamy wideo z możliwością pominięcia, reklamy display, aukcje, reklamy wideo bez możliwości pominięcia. Tutaj mamy film Ściany działowe, część pierwsza. Od opublikowania miał wyświetleń dwa przecinek dwa tysiąca, czas oglądania dziewięćdziesiąt siedem godzin. Tym to jest film piętnastominutowy, jak można zauważyć. siedem subskrypcji i przychody trzy przecinek dwadzieścia jeden. Jak tu można zauważyć, no, nagłe wzrosty wyszły Od czasu załączenia reklam, poprzez co umieszczałem filmik na grupach tematycznych. Przez to uzyskał on dużo więcej wyświetleń. Teraz przełączmy na dwadzieścia osiem dni, czyli tysiąc pięćset wyświetleń, pięćdziesiąt cztery godziny, sześć subskrypcji i trzy przecinek dwadzieścia jeden złotego. Jak widać, drugiego marca miał największą szpicę i dwudziestego piątego marca, bo akurat takie się kształtowały, no trzy dwadzieścia jeden, R P M dwa przecinek zero dziewięć, C P M dwadzieścia dwa przecinek dwadzieścia osiem. Nie wiem, czemu jedne mają więcej, drugie mniej. Nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane. Teraz jak wyjąć oponę z felgi? Od początku publikacji dwa tysiące sto trzydzieści wyświetleń. Czas oglądania siedemdziesiąt osiem godzin, subskrypcji jedenaście i przychody dwa siedemdziesiąt dziewięć. Jak widać, pod koniec wystrzelił znowu film, bo znowuż go wrzuciłem na grupę. W przeglądzie na dwadzieścia osiem dni ostatnio to wyświetleń zdobył siedemset pięćdziesiąt osiem, czas oglądania dwadzieścia sześć godzin, subskrypcje dwie i szacunkowy przychody dwa siedemdziesiąt dziewięć. I widać znów dwie duże szpice, czyli znowuż aktywność na Facebooku. No i tu mamy R P M trzy przecinek sześćdziesiąt osiem i C P M według otworzeń dziesięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze filmik drifting na polu. Wyświetlenia trzy tysiące od opublikowania trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt, czas oglądania godzin sto dwadzieścia pięć, subskrypcji i szacunkowe przychody dwa dwadzieścia jeden. Tutaj widać więcej szpil było, skoków, to w zależności właśnie jak publikowałem je na Facebooku. I w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu dni film zdobył tysiąc trzysta wyświetleń, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć godzin oglądalności, dwa przecinek dwadzieścia jeden przychodów. Widać jedna, druga i trzy szpile takie konkretniejsze, bo akurat wtedy był bardziej publikowany na Facebooku. Tak samo z przychodami R P M jeden przecinek siedemdziesiąt jeden, C P M według otworzeń siedemnaście pięćdziesiąt sześć.
Tutaj mamy zestawienie najbardziej oglądanych filmów w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu dni, czyli ściany działowe, średni czas oglądania dwa, dwa osiem minuty, czyli trzynaście przecinek osiem, drifting minuta czternaście, siedemnaście przecinek dziewięć, drifting z kanią zero czterdzieści sześć minuty pięćdziesiąt jeden, bo krótki film był. I jak wyjąć felgę z opony dwa przecinek zero siedem minuty dziewiętnaście przecinek pięć procent. Tak to się kształtuje. I teraz statystyki Shortsa. Shorts też w pewnym momencie mi wybił niesamowicie do góry. Zdobył on wyświetleń siedemset siedemdziesiąt pięć, czas oglądania pięć przecinek dwa godziny. A miał film niecałą minutkę, jak widać. Subskrypcja jedna. Ile zarobił? czterdzieści osiem groszy od opublikowania. Ostatnia dwadzieścia osiem dni, czyli wyświetleń siedemset siedemdziesiąt pięć, czas godzin pięć przecinek dwa godziny, subskrypcja jedna i zero czterdzieści osiem. I szpila jedna była i, i później już film wcale nie idzie, jak go nie bujnie nigdzie na ten, to on nie ma wyświetleń. Tak samo z przychodami, jedna szpila i później tu taki delikatny spadek. R P M jak widać trzy przecinek pięćdziesiąt osiem, C P M według otworzeń jedenaście przecinek osiem. No i jeszcze porównamy sobie konkursowy filmik od opublikowania dwieście siedemdziesiąt siedem wyświetleń, czas oglądania siedem przecinek dziewięć, siedem subskrypcji przybyło i dwa przecinek zero sześć złotego przychodu. Jak to się kształtuje na tym? R P M siedem przecinek osiemdziesiąt trzy, C P M według otworzeń czternaście pięćdziesiąt trzy. To by było na tyle z moich zarobków z YouTube'a. A ty co sądzisz o tych zarobkach? Duże, małe? Podziel się w komentarzu swoją opinią. Zachęcam również do subskrypcji kanału, jak do końca dotrwałeś. O, i nie zapomnij o łapeczce w górę, w dół, jak kto woli. Pozdrawiam, do następnego razu.